Siema, słuchajcie, yy, witam Was na teście filetów śledziowych w sosie musztardowym. Są to filety niemieckiej firmy. I zobaczymy sobie skład, co to ma w składzie. Najpierw Wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać. Dobra, filety śledziowe w sosie musztardowym z koperkiem. Składniki: sześćdziesiąt procent fileta śledziowego, czyli całkiem, całkiem nieźle. dwanaście procent musztarda, woda, mąka żółta, ocet, sól, przyprawy naturalne, aromaty, olej roślinny, cukier, ocet, sól, zagęszczone. Guma guar, mączka chleba świętojańskiego, musztarda, koperek, aromat, skrobia modyfikowana, białko, mlek, ocet winny, słód jęczmienny z octu, wino deserowe, ekstrakt z drożdży, maltodekstryna, no właśnie, cebula w proszku, borowiki w proszku, przyprawy, seler, zakwaszacz, kwas winnowy. No i tutaj mamy, co zawiera jeszcze musztarda, seler, produkty mleczne, gluten, wartości odżywcze na sto gram, no to już nie będę Wam tego czytał. No i tutaj jest data przydatności też, no kraj pochodzenia Niemcy i dystrybutor tutaj też jest, ale dystrybutora nie będę mówił. No byłem ciekaw, jak to będzie smakować. Jak, jadłem też y, tej samej firmy y, filety śledziowe, tylko że one były w sosie pomidorowym. No i były bardzo dobre. Dobra, słuchajcie, otwieramy. No, także mamy tutaj śledzika. Ja go sobie, słuchajcie, przełożę do miski. Mamy dwa, jeden duży płat, drugi mniejszy. No wiadomo, ile się zmieści to. Nie wypchają też całej puszki. Są one w całości, te filety. O, tego, ten mi się rozwali, chyba muszę go tak. No nie wiem, ten sosik ładnie wygląda, koperkowo. Koperkowo-musztardowo. Taki jak ma być, to tak wygląda. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze smakować. Najpierw sobie wszystko tutaj wleję do tej miski, zamieszam to, rozdrobnię troszeczkę. Niestety nie pamiętam, ile to kosztowało, bo kupiłem to dosyć dawno. Ale może mi się uda znaleźć gdzieś cenę, więc Wam na pewno podam. Dobra, to już odkładam.
Dobra, mam to tak przemieszane mniej więcej. Więc zobaczymy teraz, jak to smakuje. Tak to wygląda. No generalnie jadłem lepsze filety śledziowe. Tutaj mamy kawałek śledź. Śledź sam w sobie dobry. Tak. No jak to na śledzia z puszki, no to wiadomo, jak to smakuje śledź sam, nie? No ten sos nie jest zbyt dobry. Generalnie smakuje jak taka rozwodniona musztarda. Tak o, idealnie. Rozwodniona musztarda z koperkiem. Ale generalnie da się zjeść. Jest to dosyć takie słonawe. Myślę, że lepsze by było, jakbym dodał tutaj po prostu łyżkę, dwie musztardy. Wtedy by to było bardzo wyraziste, bo ta musztarda, ten sos który, musztardowy, który tu jest, no to jest bardzo taki w smaku mm, <clears throat> rozcieńczony. Za bardzo. No wiadomo, że to jest sos, no nie, nie sama musztarda, ale generalnie moim zdaniem jest trochę za bardzo rozcieńczony. No mało tu jest musztardy, no mało tu czuć musztardy. A to w końcu sos musztardowy, tak? Także słuchajcie, no takie fileciki. No i też, no i czuć też kwaśność w tym całym daniu. Także nie wiem, czy to każdemu by odpowiadało. No podejrzewam, że no to jest, to jest kwaśność takiego octu. Nie jest to wyczuwalne bardzo, ale jednak znacząco, znacząco czuć. Także słuchajcie, takie fileciki przetestowane. Czy bym polecił? No ja osobiście raczej drugi raz już bym nie kupił, ale też nie można powiedzieć, że, to, że są złe, no bo, no bo jednak filety w sosie musztardowym no raczej są tak mało spotykane. Więc w sumie tak, no nie wiem, raz można kupić i sobie spróbować, może komuś podejdą. Ja osobiście wolę dużo bardziej filety w sosie pomidorowym. Słuchajcie, taki szybki teścik dzisiaj yy, zakończony. No, tak jak mówiłem, na raz, na spróbę można sobie kupić. Może ktoś polubi, nie mówię, że nie. Może komuś tak podejdzie, żeby to jadł sobie z chęcią codziennie. Mi to tak nie podeszło. A teraz już kończę, więc słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, na razie.